Podczas ostatnich wydarzeń każdy z bliskiego grona Stewarta jest skrupulatnie prześwietlany. Począwszy od Lexi aż po Julię Kosterę, czyli byłych członków Teamu X. Ale problem w tym, że mało kto interesował się osobą Kacpra Błońskiego, bo on również był w projekcie Team X oraz blisko osoby Stu. Na ten moment Kacper nie za bardzo udziela się w całej aferze, bo prawdopodobnie nie chce się wychylać przed szereg. Lecz osoby, które teraz przeglądają wszystkie stare materiały, natknęły się na dramę między Kacprem a Stewartem, w której to wynika, że Kacper musiał coś wiedzieć.
Chciałem to wszystko załatwić z tobą prywatnie, ale, mam, ale co mam zrobić, skoro prywatnie jesteś innym człowiekiem? Może ten internetowy Stewart to wszystko zrozumie, skoro jest taki wspaniałomyślny. Nie chciałem nigdy robić takich rzeczy. Sam dobrze o tym wiesz. Ale po prostu teraz nie widzę już innego wyjścia. Musiałem się w końcu wygadać. Sam dobrze wiesz, że mógłbym powiedzieć wiele więcej, ale nie chcę tego robić. Wyciągam po raz kolejny rękę i zakończmy to wszystko raz na zawsze. Żebyś mógł zajmować się swoimi ważniejszymi sprawami w pokoju.
Patrząc i analizując nagranie, posiadając aktualną wiedzę, można wywnioskować, że Kacper na pewno coś wiedział. Dodał również, żeby Stewart załatwił swoje sprawy w pokoju, co również brzmi jak mocne nawiązanie, jakoby w pokoju Stewarta miało się coś dziać. Jednak są to tylko i wyłącznie domysły, ale to nagranie Kacpra wyraźnie wskazuje, że posiadał on wiedzę na temat Stewarta. Pytanie, czy wtedy podjął jakieś kroki, czy tak jak każdy inny influencer wiedział, ale nie powiedział. Kolejnym twórcą, jaki jest na celowniku, to D J Pallaside. Po kontrowersjach związanych z jego kontentem z przeszłości, gdzie fanki wysyłały mu zdjęcia, został on również skancelowany i odsunięty od wielu projektów, w tym między innymi Fame M M A. Na samego D J nie ma żadnych screenów rozmów, jakoby ten miał pisać z fankami poniżej piętnastego roku życia, czy też prosić o zdjęcia. Przynajmniej na ten moment, jednak Daniel postanowił się odnieść do zarzutów w swoim oświadczeniu.
Zacznę od serii ze Snapchata, która została mi wyciągnięta. Serii, którą w tamtym okresie śledziły i kochały setki tysięcy odbiorców, pytając o kolejne odcinki. Wszyscy w tamtym okresie byli świadomi i wiedzieli, że w każdej chwili mogę nagrywać odcinek i byli świadomi, że mogą w takim odcinku się znaleźć. Faktycznie, część z publikacji, które w tamtym okresie pojawiły się na moim kanale, mogły być rażące. Więc postanowiłem usunąć je z kanału, więc jeżeli dotknęło to kogoś w jakimkolwiek stopniu, to bardzo przepraszam, ale nigdy nie miałem nic do ukrycia. Te filmy były publiczne przez wiele lat i każdy miał do nich dostęp do wszystkich publikacji i nigdy nie miał żadnych obiekcji, ale jeżeli faktycznie kogoś to uraziło, to bardzo przepraszam.
Pallaside tłumaczy się, że był to element jego kontentu, a widzowie sami nadsyłali mu różnego rodzaju zdjęcia, również i te, gdzie napisy pojawiały się na biuście widzek. I właśnie o takie zdjęcia jest największy problem, bo udostępniając je nie wiemy, czy Pallaside weryfikował wiek takiej osoby, która to takie zdjęcia wysyłała, jednak przyjął on narrację, że w większości były to zdjęcia z jego nickiem ze słodkimi pieskami.
Druga sprawa. Wiele lat temu wśród moich odbiorców i nie tylko panował trend, w którym otrzymywałem anonimowe wiadomości na skrzynkę, w których otrzymywałem zdjęcia, fanarty z moim nickiem.
Wszystkie osoby, które nadsyłały mi w tamtym okresie wiadomości, wiedziały i miały świadomość tego, że takie materiały wylądują na moim fanpage'u. Przez dziesięć lat były to materiały ogólnodostępne. Przez dziesięć lat były to materiały anonimowe. Błędem po mojej stronie było proszenie publiki w niektórych postach o nadsyłanie wiadomości na moją skrzynkę odbiorczą, ubierając to w niesmaczną formę. Bardzo przepraszam, dlatego moją decyzją było usunięcie tego typu postów z fanpage'a, mimo że, tak jak podkreślałem niejednokrotnie, że były to materiały ogólnodostępne i nadesłane przez ludzi dobrowolnie.
Argumentacja, że coś jest ogólnodostępne, nie ma tutaj do końca sensu. Wiele rzeczy, które są niedozwolone, są również ogólnodostępne. Tutaj Žižej nie odniósł się do tego, czy weryfikował w jakimś stopniu wiek dziewczyny, które mu takie zdjęcia wysyłały. Tłumaczył się on tym, że jest dobrym człowiekiem, a to, co udostępniał, było po prostu głupie.
Całe swoje życie staram się być dobrym człowiekiem, ale każdy z nas popełnia błędy. Tak samo jak ty, tak samo i ja. Czy tak samo jak ten młody Daniel, który dziesięć lat temu w sieci mógł publikować idiotyczne, głupie i niesmaczne materiały, za które bardzo chciałem was teraz przeprosić. Ale co najważniejsze, nigdy, ale to nigdy nie wykorzystałem swojej pozycji w internecie do tego, by doprowadzić do niemoralnego spotkania z osobą nieletnią.
Nie bez powodu został on wydalony z Fame M M A. W tym przypadku granica jest bardzo cienka, a Fame chciał prawdopodobnie dmuchać na zimne, aby nie był on powiązany właśnie z takimi twórcami, nawet jeżeli ich działanie było na granicy legalności. Twórca internetowy to ktoś, kto powinien dawać przykład innym widzom, a narracja robienia czegoś na granicy w tym przypadku za bardzo się nie sprawdza. Oczywiście kolejne dowody mają się pojawić w filmie Konopskiego, co może diametralnie wpłynąć na tę sytuację. Oliwy do ognia dodała była dziewczyna Žiżeja, która to udostępniła story mówiące o tym, żeby ludzie się zastanowili, dlaczego ona już z nim nie jest. Oczywiście może to interpretować w różny sposób i trzeba mieć na uwadze, że wiele osób chce się włączyć do tej sprawy dla zasięgów. Ale jeżeli była dziewczyna również o czymś wiedziała, a nie powiedziała, to może to ją obciążać. Również dość mocno został obciążony Dizowski. Na Instagramie Wardęgi pokazane zostały jasne dowody, które stawiają Dizowskiego w bardzo złym świetle. Po tym jak pisał z młodą fanką na Snapchacie. Internet jest bezlitosny i w mgnieniu oka zaczął komentować profile dwóch twórców, którzy to niestety są bardzo myleni i trzeba tutaj zaznaczyć fakt, że Dizowski to nie jest D-Stream. To są różni twórcy, którzy mają jedynie podobne niki. Wiele osób zaczęło oskarżać D-Stream o to, co zrobił Dizowski, a jest to bardzo krzywdzące dla tego twórcy. Tak więc należy uważać na to, o jakiego twórcę chodzi, jeżeli wypisuje się już takie rzeczy. Dizowski bardzo szybko zamieścił oświadczenie, w którym to odniósł się do całej sytuacji i oczywiście wynika z tego, że jest on niewinny. Pisze również, że jakby Sylwester się z nim skontaktował, to mógłby to wszystko wyjaśnić przed publikacją materiałów na jego stories. Twierdzi on również, że jest w posiadaniu dowodów na swoją niewinność, a w związku z pochopną decyzją Wardęgi to musi on się udać w celu wyjaśnienia sprawy do odpowiednich organów. Dodał również on informację o tym, że ze Stewartem nie miał on pozytywnych relacji oraz nic mu nie udostępniał. Innego zdania jest Wardęga, który zapoznał się z jego oświadczeniem na transmisji live.
Okej, czyli tutaj chodzi o to, bo jakby on nawet tą dziewczynę przeprosił kilka dni temu, ale on twierdzi jednak, że Stu nigdy nie widział tych zdjęć. W takim razie skąd Stu wiedział, że on robi takie rzeczy? Bo to się jakby potwierdziło. Słowa Stu, że on robi zdjęcia i zapisuje w telefonie, się potwierdziły, gdyż No tam wyskakuje, że robi screen. Nawet ta dziewczyna go pyta, czemu robisz screena? Więc jak robisz screena, to ci się automatycznie zapisuje w telefonie. Więc jakby nie do końca tu rozumiem, o co chodzi z tym. No ale w ten sposób można i w ten sposób.
Ponoć miał on pokazywać zrzuty ekranu Stewartowi, ale w tym oświadczeniu temu zaprzecza, tak więc mamy dwie oddzielne narracje. A trzeba mieć na uwadze, że Wardęga nie udostępniłby niesprawdzonych informacji, tym samym poniekąd ustawiając wyrok na tego twórcę. W związku z tym, że Wardęga jest teraz na celowniku wielu osób, wielokrotnie była wspominana kwestia jego bezpieczeństwa i to, że ktoś może mu po prostu coś zrobić. Niestety żyjemy w świecie, gdzie jeszcze kilkanaście lat temu, jak ktoś na kogoś źle spojrzał, potrafił odebrać drugiej osobie życie. Czasy się zmieniły, natomiast nadal mamy do czynienia z porwaniami, a tutaj Wardęga, ukazując to, co robili influencerzy, wielu osobom zaszedł za skórę. Na ostatniej transmisji podzielił się historią, w której opowiedział, że myślał, że mogą być to ostatnie chwile jego życia.
I nagle jedzie motor. Na czarno ubrany chyba gość był, tak, motor jedzie. Przejeżdża ulicę tą główną, patrzy w bok. Ja, ja byłem tak daleko, nie? Już i spojrzał na mnie, zatrzymał się, patrzy, cofa się trochę nogami na tym motorze i, za, i, wkr- i skręca w tą uliczkę i jedzie, nie? I ja tak patrzę, patrzę na Monikę i mówię, oho. I on patrzy na nas, kiwnął głową i przejechał dalej, zatrzymał się i zakręca i znowu do nas jedzie, nie? I ja mówię, okej, upewnił się, czy ja to ja. I no za chwilę Monika, jeżeli ma dojść do czegoś, to pewnie teraz dojdzie. Gość się zatrzymuje i mówi, że yy, o, zatrzymam się spokojnie, jestem sąsiadem, przyjechałem zobaczyć, czy, bo wiem, że tutaj jest afera.
Wiele osób pyta, biorąc pod uwagę tego typu historię, dlaczego Sylwester nie posiada ochrony. Temat ten również poruszył on na swojej transmisji, bo dochodziły słuchy, że ktoś miał mu grozić.
Czy nie boję się o swoje życie? Gdybym chciał, mógłbym dostać ochronę, nie? Dziś się tego dowiedziałem. Postanowiłem, że chyba jest okej.
Wiele osób uważa, że i tak powinien sobie wziąć ochronę, jeżeli ma taką możliwość. Pytanie, czy taka ochrona przysługuje mu z urzędu, czy jak to wygląda w praktyce. Niestety tego wątku Sylwester nie rozwinął. Powróćmy do wątku Stewarta i tego, jakie działania zostały podjęte w kierunku jego osoby oraz jakie mogą jeszcze zostać podjęte. Portal W kropka P L podał, iż Stewart został wyrzucony z programu partnerskiego za naruszenie zasad odpowiedzialności twórców. Chodzi o jego zachowanie poza platformą. Oświadczenie takie wyjątkowo późno się pojawiło, ale jest to zielone światło w tunelu na to, że twórcy, którzy biorą udział w tej aferze, nie będą mogli zarabiać z AdSense. W przypadku Stewarta raczej nie będzie miało to większego efektu, bo ten od dawna nie publikuje filmów na swoim kanale. Ale jeżeli chodzi o aktywnych twórców, czyli Boxdel oraz Dubiel, to może być to ogromnym problemem, bo zostanie im tylko zarobek z potencjalnych współprac zarobkowych, o ile takie będą otrzymywać z tego względu, że firmy odcinają się od tego typu influencerów. Sierżant Bagieta, czyli były policjant, który udziela się na YouTube, poruszył dwa istotne wątki w rozmowie z Nitrozyniakiem odnośnie tego, jak wygląda ekstradycja Stewarta, czyli ściągnięcie go przed polski wymiar sprawiedliwości, bo aktualnie znajduje się on w Wielkiej Brytanii.
Uff, czy ekstradycja Stewarta wchodzi w grę? No słuchaj, Wielka Brytania mm, współpracuje z Polską i to dosyć prężnie.
Ja nawet znam, ja znam przypadki, że się alimenciarzy ściągało do Polski, więc myślę, że za coś takiego jeszcze jak sprawa się zrobi polityczna, to jak mówiłem, gdyby się faktycznie potwierdziło to, że Stuu tam nie tylko pisał z tymi dziewczynami, tylko się z nimi gdzieś tam spotykał, jeszcze tam było to domniemanie, że on miał udzielić alkoholu tam nieletniej, czy czegoś jej dosypać, by się potwierdziło, to myślę, że tak.
Okej.
Tak więc ściągnięcie Stewarta do polskiego wymiaru sprawiedliwości nie wydaje się być dużym problemem, ale kolejna kwestia jest to, czy nie ucieknie on do tego czasu na przykład do kraju, gdzie ekstradycja do Polski nie obowiązuje. Został również poruszony wątek potencjalnego pozwu Dubiela przeciwko Wardędze.
A myślisz, że Dubiel ma jakieś szanse pozywając Wardęgę?
Według mnie nie ma. Gadaliśmy o tym i według mnie, no słuchaj, Sylwek to nie jest głupi chłop, mi, co, czego, czegokolwiek by o nim nie mówić, więc ja wątpię w to, żeby on się wypierdolił ze wszystkiego, co ma, ze wszystkich swoich asów w rękawie.
Okej.
Na sto procent sobie coś zostawił właśnie na taką...
No zawsze tak robi.
No, więc wątpię w to, żeby, żeby on, on teraz nagle się wystrzelił ze wszystkiego, tym bardziej, że jeszcze Konopski ma wrzucić film. Według mnie nie ma żadnego, żadnego, żadnych szans w tym momencie.
W poprzednich materiałach wspomniałem o tym, że Fagata złożyła swoje zeznania na prokuraturze. Sylwester prawdopodobnie prześledził jeszcze raz wszystkie dowody związane z Agatą oraz zamieścił story u siebie związane z tym, że jest ona po zeznaniach w charakterze świadka. Dowiedzieliśmy się, że podtrzymuje ona wersję, iż nie posiadała wystarczającej wiedzy. Sylwester zwrócił uwagę na paragraf, który mówi o tym, że jeżeli ktoś zeznaje nieprawdę lub zataja prawdę, to podlega on karze pozbawienia wolności do lat trzech. Dodał również krótką głosówkę Fagaty.
Kurwa, ja tak żałowałam tego N D A, jak on się zabezpieczył. Ja myślałam, że on się chce zabezpieczyć, że wiesz, że jak mnie by zdradził, albo ja bym go zdradziła, czy coś. On się kurwa zabezpieczył przed tym, że on odpierdalał takie rzeczy w przeszłości. Ja pierdolę.
Czyli Sylwester sugeruje, że Fagata w oficjalnych zeznaniach mogła coś zataić lub też skłamać. A to bardzo poważnie może się przełożyć na to, że i ona zostanie pociągnięta do odpowiedzialności. Jednak na konkrety przyjdzie nam jeszcze długo poczekać. Co ciekawe, jeden z kanałów komentarzy, czyli Gimper, ma mieć również coś za uszami. Tak przynajmniej tę sprawę przedstawił Amadeusz Ferrari, na którego informacje trzeba brać pewien dystans, lecz w tej sprawie mają się pojawić jeszcze jakieś konkretniejsze dowody.
Zrobiło mi się odrobinę szkoda Gimpera. W momencie, jak powiedziałem, że nagram na niego materiał, napisał do mnie prywatnie i poprosił mnie, żebym tego nie robił. Ze względu na to, że jestem dobrym człowiekiem, postanowiłem tego filmu nie nagrywać. Jednakowoż ja coś wiem, czego on jeszcze nie wie. A teraz obejrzyjmy materiał. Mamy dwa krótkie materiały. Jeszcze raz.
Zniszczyć przeciwnika, dopóki on nie popełnił dużego błędu, tak? To musiałby któryś z nas jakąś ogromną wtopę wizerunkową zaliczyć, taką, która by podważała jego wiarygodność jako kanału komentarzy.
No, ale... Więc tak, Prokuratura Krajowa, pani prokurator Ewa B. Teraz przeczytajmy, co panu Gimperowi grozi. Rozpowszechniania por wobec małoletniego. Zapewne chodzi o jego piosenkę, którą kiedyś nagrał na Miszora i Gimper jeszcze o tym nie wie.
Ale ma sprawę w prokuraturze i uwaga, do tego live'a będziecie wracać.
Co by nie patrzeć, ciekawie brzmi informacja, że Gimper nie wie, że ma już sprawę w prokuraturze. Faktycznie jakiś czas temu Gimper tworzył content na bazie Miszora i wypuścił on wtedy dissa, a Miszor był i nadal jest dzieckiem. A tekst tego dissa stawia Gimpera faktycznie w złym świetle, bo naraża go na spory hejt, podczas gdy teraz sam krytykuje wstawianie zdjęć do internetu, a kilka lat temu wrzucał takie piosenki na dzieci innych osób.
Rokelon dwa K w dupę Miszora, kiedy jego zapina, wtedy jest braga. Krzyczy całe osiedle, przestań to robić, a on niestety musi swego synka dobić. Ładuj kurwa, ładuj w dupala, niech biedny Miszor ryj pierdala.
Ciężko jest skategoryzować to, co kiedyś zrobił Gimper, ale teksty takie nawet w piosence w kierunku dziecka brzmią bardzo niepokojąco i możliwe, że o to właśnie chodziło Amadeuszowi w jego wypowiedzi. Jeżeli jesteśmy już przy Gimperze, to poruszył on tak zwany efekt Konopskiego. Każdy pamięta, że jego film miał się ukazać zaraz po Wardędze. Jednak minęły cztery dni, a filmu nadal nie ma. Tomek zauważył bardzo ciekawą zależność, która może mieć kluczowy wpływ na całą sprawę.
Mamy do czynienia w ogóle z ciekawą sytuacją pod tym względem, że wyszedł film Sylwka i Konop miał wypuścić dzień później, dużo mocniejszy. I teraz miał, miał, miał.
Znaczy w sumie nie wiem, czy miał wypuścić dzień później. To było jakoś, to miało tak być.
Miał. On powiedział w-, Sylwek w swoim filmie, że dziś lub jutro pojawi, albo jutro, pojutrze będzie film Konopa, a ja jeszcze pierwotnie znia-, znałem wersję, że planowali w jednym dniu wrzucić.
O... A, faktycznie. Dobra, dobra, dobra.
W ogóle, żeby był jak największy zasięg.
Mhm. A,
Więc, y, to gdzieś było powiedziane i teraz, gdyby było tak, że dwa materiały wychodzą w jednym momencie albo w relatywnie niedużym odstępie czasowym, to zostałyby wszystkie materiały wrzucone do sieci i osoby oskarżone o pewne rzeczy mogłyby zbiorczo do wszystkiego się odnieść. A teraz mamy sytuację, która jest dużo mniej komfortowa, jeżeli chodzi o potencjalne właśnie oświadczenia czy odnoszenie się, bo jest mocny film Wardęgi, po którym trzeba było się odnieść i wiesz, i Boxdel to zrobił, i Dubiel, a za rogiem jest drugi film, który weryfikuje i to jest po prostu stary
a tu nadchodzi drugi cios.
W całej aferze również wiele osób patrzy krytycznie na Wojtka Gole i tego, czy na niego się coś znajdzie. Ten podobno w płaczu wyczekuje na film Konopskiego i bardzo się w tym wszystkim przejmuje. Tak jakby miał coś sobie do zarzucenia lub do ukrycia, mimo że dotychczas nic wokół tej afery na niego nie wyszło.
Ale właśnie, powiem wam na przykład y, Wojtek Gola. Zapłakany. Zapłakany jest Wojtek Gola. Martwi się, że zostanie w jakiś tam sposób pomówiony, jakieś takie... On się bardzo, no, płakał.
Jednak został on wciągnięty w inną aferę związaną z dziewczynami w Goats, a dokładnie dwiema siostrami, które miały nie pamiętać, co się działo w nocy z Wojtkiem Golą, a do tego pojawiły się podejrzenia o to, że Wojtek ma być ojcem dziecka jednej z nich.
Ale powiem ci, że chyba jesteś jedynym facetem, który tak reaguje po tym, co powiedziałam. I wiesz co, i jeszcze najlepsze to, ty jak wiesz, ja nie podejrzewałam, że mógł czegoś na przykład nam dosypać czy coś, bo myślałam, że faktycznie za dużo wypiłam i że to wyglądało tak, że później coś mogło do tego dojść, nie?
Czyli, czyli, czyli źle? Gola?
Chociaż wiesz, ja ją wcześniej zaznaczałam, ale okej, już sobie pomyślałam, że tak było faktycznie, skoro on potwierdził, że coś robiliśmy, ale on mi na przykład teraz powiedział, że my się zmienialiśmy z Paulinką, ja ani Paulinka nic nie pamiętamy. Ja pamiętałam, że Paulinka zasnęła i wtedy się domyślałam, że to grał faktycznie i nawet wtedy pisałam wiadomości do Mateusza, ale wiesz, I rozmawiałam przez telefon, a później już nic nie pamiętam. I myślałam, że poszłam spać, nie byłam świadoma, że z nim się przespałam. I doszły do nas informacje, że y, były takie sytuacje z dziewczynami, że one nie pamiętały, że były sytuacje z Ghost, że była cała posiniaczona.
Nie wiemy, skąd to nagranie wypłynęło, lecz przez chwilę stawiało Wojtka w bardzo złym świetle. Sama dziewczyna dodała informację, że jeżeli coś byłoby nie tak, to udałaby się na policję, ale według niej wszystko jest w porządku, a Wojtek Gola jest w tej sprawie czysty.